Zbigniew Tomasz Nowak, dzień dobry. Kochani, na takie widoki trzeba czekać cały okrągły rok. Za mną mniszkowa apteka. Mniszek lekarski, Taraxacum officinale, jedna z najzacniejszych roślin leczniczych. Nawet napisałem książkę o mniszku lekarskim. Mniszek lekarski w walce z nowotworami, bo jak się okazuje, mniszek lekarski nie tylko zapobiega nowotworom, ale je leczy. Przeanalizowałem na potrzebę tej książki ponad sto różnych wyników badań naukowych z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych, które potwierdzają, że właśnie on tak działa. Ale czegóż to mniszek lekarski jeszcze nie leczy? Wszystkie choroby związane z niestrawnością. Okazuje się, że wyciąg z mniszka lekarskiego działa żółciotwórczo, czyli mobilizujemy wątrobę do produkcji żółci, która, która jest nam potrzebna do trawienia tłuszczów. A jak trawimy lepiej tłuszcze, to wiadomo, nie mamy objawów przejedzenia, nie mamy uczucia pełności, nie mamy wzdęć. Poza tym mniszek lekarskim działa również żółciopędnie, czyli ułatwia przepływ żółci do dwunastnicy, co też jest ważne, na przykład w przypadku ludzi, którzy cierpią na zaburzenia ruchomości dróg żółciowych, dyskinezę dróg żółciowych albo z powodu kamicy żółciowej, ale musimy powiedzieć, jeśli ktoś cierpi z powodu zaawansowanej kamicy żółciowej, nie może stosować mniszka lekarskiego. Z koszyczków mniszka lekarskiego można też zrobić wspaniały syrop, który smakuje tak jak miód. Tu właśnie mamy taki syrop, który zrobiliśmy w tym roku, który działa przeciwprzeziębieniowo, przeciwgrypowo, ułatwia odkrztuszanie gęstej wydzieliny, a poza tym wspaniale smakuje. Kochani, koniecznie musicie go mieć w domowej apteczce. Mniszek lekarski to także taki środek, który stosuje się w celu pobudzenia układu odpornościowego. Jest mnóstwo badań na-, naukowych, które potwierdzają, że mniszek lekarski działa immunostymulująco. Poza tym, kochani, mniszek lekarski działa również przeciwwirusowo, co też potwierdzają wyniki badań naukowych. No, chyba nie muszę Was przekonywać, że mniszek lekarski może być też wykorzystywany w kuchni. Na przykład liście młodziutkie dodawane do sałatek, do surówek, do twarożków nie tylko poprawiają smak tych dań, ale oczyszczają organizm z toksyn, poprawiają trawienie, a poza tym pozbywają nas nadmiaru kilogramów. Kochani, kurujmy się mniszkiem lekarskim, bo to lek na wagę złota.
A kto chciałby zgłębić więcej informacji na temat wykorzystania mniszka lekarskiego w medycynie, kuchni i kosmetyce, zachęcam do lektury mojej książki Mniszek lekarski w walce z nowotworami. Książkę tę możecie zamówić w sklepie internetowym Zdrowia bez leków.